Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heroes of Annihilated Empires. Kontynuujemy. Mamy teraz misję z mechanikami, ponieważ Drelnor rozkazał nam, nie no, to inaczej było. Znaleźliśmy tą koronę żywiołów, ale potrzebujemy jeszcze 4 klejnotów do tej korony, więc musimy wyruszyć na poszukiwanie ich. Pierwszy z tych klejnotów mają mechanicy.
Do wyspy dotarli Solowie. Uderzmy na nich.
No i właśnie tutaj jesteśmy. W Królestwie Mechaników ciężko stwierdzić, bardziej no na ziemiach mechaników, tak, gdzie mamy właśnie piach, gdzie są mechanicy, zupełnie nowe jednostki, których jeszcze dotychczas za bardzo nie widzieliśmy. Były jakieś tam krasnoludy, ale to są właściwie trochę też inni, powiedzmy, w sensie oni żyją jakby na pustyniach, a tamci w podziemiach. Taka jest różnica, powiedzmy.
Dziękujemy ci za pomoc, przybyszu. Skąd jesteś?
Przybyłem z odległej wyspy w poszukiwaniu klejnotów mocy. Czy wiesz, gdzie mogę je znaleźć?
Nie, nigdy o nich nie słyszałem.
Jesteśmy z oddziałów granicznych. Zaatakowały nas latające statki solów. Nasz kapitan został na sąsiedniej wyspie. Czasami jak w złym momencie przeklikam, to dlatego nic nie mówię.
Zabierz nas tam. Musimy z nim pomówić. Może on pomoże ci w poszukiwaniach.
Dobrze, ruszajmy!
Okej. Są mechanicy, atakują ich solowie. To jest w ogóle też inna rasa osobna. I bardzo mi się podoba ta rasa w ogóle. To jest. Bardzo mi się ta rasa podoba. Ale to może później o tym. Mechanicy. No i teraz mamy teoretycznie dostęp do jednostek mechaników, ale czy ja wiem, czy ja chcę z nich korzystać? Raczej wątpię. Ten nasz tutaj Harton w ogóle chyba tak jest trochę szybszy. Dobra, on trochę w tej misji tutaj bardziej ogarnia logistykę. Bardzo mnie to cieszy. Tutaj, a więcej many. <laughs> Już naprawdę dużo tej many mamy, ale to dobrze. Co? No więc właśnie, jesteśmy na wyspach mechaników, gdzie musimy odnaleźć pierwszy z tych klejnotów. Tutaj walki jest dość mało, w sensie ta misja jest dość szybka. Jeszcze jak się nie robi jej na 100%, to już tym bardziej. To jest po prostu 5 minut dosłownie, jak się wie, co trzeba robić. No ja sobie ją wyczyszczę. Czy będę wam to pokazywał? To się okaże jeszcze. <laughs> Nie wiem, czy mi się będzie, czy taką będę miał ochotę. No i właśnie, na mapie są takie smoczki latające, które nas będą atakowały. No i też właściwie po to są nam statki. Ten chyba nie może atakować, czy może? On może latające strzelać? Może. No te cztery na pewno mogą. No, aha. Ej, dobra, ty, on ich one-shotuje praktycznie. Ty, dobra. No to git w takim razie. No, widzę, że nie mają szans, chociaż... No, gdybyście wy jeszcze tak atakowali normalnie, to byłoby miło naprawdę, ale... Jezus Maria, no te statki czasami to... No jest ciężko, dobra. Wszedł na statek? Tak, wszedł, dobra. No to lecimy. No tu jest kilka wysepek, które trzeba by teraz wszystkie obadać, ale to... Bo ja wiem, czy ja chcę. No, dawać, dawać. Dacie mu radę? Potężne statki, czy tak nie za bardzo? Halo? Halo?
O, poszedł jakiś atak, jeszcze dwa muszą zaatakować. No. Jest ciężkie wyzwanie, widzę, bo tylko jeden atakuje. To też jest ciężkie. O, no, ua, no. Jezu, jak te statki są pobugowane i w ogóle nie działające. To jest niesamowita sprawa, naprawdę. Ale to nawet nie trzeba niszczyć tych smoków. Można po prostu płynąć do przodu. Jak on jest taki szybki, to damy radę. Panie smoku. I czy ja chcę czyścić całą mapę? Wydaje mi się, że tak, że poczyszczę sobie i tak, bo tutaj jest po prostu kilka wysepek, które można sobie przeczesać. No i zobaczymy, jak to czasowo będzie wychodziło po prostu i tyle. I teraz najtrudniejsze, czyli trzeba podpłynąć pod brzeg i wysiąść. No, uwaga, uwaga. Dobra, udało się. Bo co ciekawe, tutaj gramy jako mechanicy, mamy inne serduszko tutaj. <laughs> To jest...
Co cię przywiodło do naszych brzegów, przybyszu?
Powiedziano mi, że twój naród posiada jeden z klejnotów mocy. Czy wiesz, gdzie mogę go znaleźć?
Słyszałem o nim, ale nigdy go nie widziałem. Powinieneś spotkać się z naszym władcą. Bądź jednak ostrożny. Nasze ziemię zaatakowali Solowie.
Solowie? Cóż to za jedni?
To złośliwe plemię, żyjące na latającej wyspie Shambhala. Wyspa wisi w powietrzu niedaleko naszej stolicy, a Solowie zlatują w swoich statkach. Twoje statki nie wystarczą, aby się tam dostać. Solowie rozbiją je w pył. Możemy was zaopatrzyć w działa z naszych ark.
Działa? Co to takiego?
To machiny, które dosięgną wroga żelaznymi kulami z dużej odległości. Ułatwią ci przeprawę do stolicy.
<laughs> Zmienił głos nagle. <laughs> Rozumiem, ruszajmy. <laughs> Typ zmienił głos po prostu w trakcie dialogu. No co za... <laughs> Jezus Maria. <laughs> No, zmienili aktora głosowego w połowie, no. Genialne. No i tu mamy znowu nie bohatera, ale bo ja wiem, czy ja chcę z niego korzystać. On chyba nawet nie jest jako bohater. No, nie, niech on tu stoi po prostu i czeka, bo nie mam zamiaru się z nim męczyć. A to z laboratorium alchemika, które działa? Działa, dobra. Nic ciekawego. Są tu trolle. To jest właściwie jedyne, co mnie tu interesuje. Jak tak na to spojrzę. Łuczek, strzelamy. Łatwo. Dobra, czyli co? Gdzie on mi każe właściwie lecieć? Tutaj, tak? No tak, tu jest koniec misji. W sensie jak tutaj podejdziemy, to on nam powie, że mamy iść chyba tu, o, tu dokładnie jest koniec misji. Ta kulka taka lewitująca, to jest ten klejnot, który musimy zdobyć. Więc jak tu podejdziemy, znaczy takie prawda, no wiecie, to tu gadamy, tu podchodzimy, znowu gadamy i potem tu idziemy i znowu gadamy, nie? Więc, no, więc... I w teorii chyba jeszcze była takie było założenie, żeby popłynąć tutaj, w to miejsce i tutaj nas zaopatrzą w jakieś lepsze działka czy coś takiego i wtedy będzie można się przebić, o właśnie przez te tutaj fortyfikacje, bo to jest taki przesmyk. Tu są skały generalnie, które nam uniemożliwiają przejście. Tu jest przesmyk, no i żeby pokonać te smoki, no to trzeba lepszych dział, nie? Ale fakty są takie, że tutaj gdzieś w tym miejscu, o tu chyba, da się przepłynąć. Więc wystarczy tu wpłynąć i koniec, i wystarczy. Więc no to taka trochę misja, że tak powiem, dziurawa. Ale no, Skoro sobie taką wymyślili, no to proszę bardzo. Ja się nie będę czepiał absolutnie. Trolle pobugowane. Nie, no w sensie wszystko super fajnie, tylko widzicie, no to <laughs> akurat ta misja ma sporo bugów pod tym względem. No statki to już w ogóle to jest najbardziej zbugowana część tej gry. Do tego jeszcze jednostki, które widzę też nie mają zbyt dużo IQ aktualnie. No i tak to wygląda, no. Czy jakiś w ogóle dialog, który <laughs> nagle brzmi inaczej w połowie. I to są w ogóle też bohaterowie, którymi gra się właśnie jako mechanicy. To jest egzekutor jako łowca, zdaje się, bo on jest ze strzelbą, więc on funkcjonuje jako łowca. Tu jest geomanta, o właśnie, który funkcjonuje jako mag. Jako mag. Jeszcze jest warrior, ale... I to jest jakiś chyba wynalazca, tak? Bo to jest egzekutor, no właśnie, jeszcze jest wynalazca, który funkcjonuje jako bohater taki od... Jako wojownik, zdaje się. Ale to mniejsza z tym. No właśnie, tu jest chyba to wpłynięcie. Tak mi się wydaje. Tu jest wyspa, na której można coś oczyścić. Tu są jakieś dwa smoki jeszcze, to tam sobie też popłynę. No i tyle. No i ta wyspa tutaj, nie? Gdzie te działka teoretycznie mają mi zmienić. Ale nic więcej tutaj nie ma już. Poza tym. Czyli mam jakby dwie wyspy do oczyszczenia. Dobrze. Tutaj exp złapany, złapany. Jakiś level? 113. Mi się wydaje, że tutaj nawet 130 można chyba wbić już? Nie wiem, tam się zgubiłem w tych rachunkach. No nie, no wejdź na ten... No <laughs> wejdź na statek, proszę cię. No wejdź! Nie utrudnię zadania, dobrze. No to teraz ta wyspa, zapraszam. Potem te smoki. Tylko czy tutaj będą... Aha, tu będą wrogowie po drodze. A tutaj to w ogóle... Czyli te dwa smoki wypadałoby wyeliminować. No to chodź tutaj. Ty moja łódko. No tak jak mówię, no tutaj tych wrogów nie musimy w ogóle pokonywać, nie? Którzy tutaj są w tym głównym przesmyku jakby. W sensie rozumiem, że było takie założenie, żeby trzeba było ich pokonać, ale nie trzeba absolutnie. Ja kiedyś znalazłem właśnie tą wyrwę tutaj, w tym miejscu. I tam da się przepłynąć. Mimo że te statki są takie, wiecie, no do pływania to się nie nadają za bardzo, ale da się tam przepłynąć, da się. Może nawet wskażę im zaatakować, zobaczymy, co z tym zrobią. O, tutaj widzę, że nawet mój statek trochę pomoże. Można... No co ty robisz? Chodź tu. Mi się będzie kręcił w kółko teraz, no. Amera. No, nawet zawrócę za ciebie, no i... No czemu ty się odwracasz w tą stronę? Aha, bo ty tą flanką atakujesz. Serio. No, uwaga, uwaga, patrzymy na milion IQ. Nic się nie dzieje. O, magowie powietrza tutaj Wow. Przypłynęli. Dobra, jeden smok padł. I drugi też. Okej.
Nawet nie wiem, jak to się wydarzyło, ale grunt, że się wydarzyło, tak? Grunt, że się udało. Tutaj, Hartonie, zapraszam. Ale to w sumie ciekawe, to nawet nie pamiętałem o tym, że magowie powietrza mogą ten lewitować. No ale to jest logiczne, prawda? Ale nie pamiętałem o tej mechanice. Pyk, no, uda się? Halo? Mogę? Mogę, dziękuję. Pyk, teraz tam. Ty się wycofaj. Tu katapultę możemy wyeliminować z daleka. Solowie mają właśnie takie katapulty. Z nimi się będziemy jeszcze trochę musieli użerać. No jest ta kula magmy, ale to tak... Miałem to przetestować, ale no widzicie, no to tak... No bez szału generalnie, bez szału. Jakieś trolle w ogóle różnej wielkości. To ciekawe. Regeneracja... Many niech będzie. Bo jest mniejsza. Tu. Także no i teraz z tymi solami to się będziemy dużo, dużo tłuc. Teraz właściwie 3 następne misje. To tych alchemików będzie cała... Tych solów, przepraszam. Tych solów będzie cała masa teraz. Ale to dobrze, oni mają bardzo fajne jednostki, które mi się bardzo podobają. I właściwie ci solowie mieli być taką osobną frakcją, zaraz obok właśnie elfów, nieumarłych, rasy Krio oraz mechaników. To miała być normalnie frakcja, ale no właśnie gra była niedokończona. Chociaż to, czy koniecznie frakcja, no w sumie to w Warcraftie 3 jest też podobna sytuacja, że jest cała normalnie frakcja zrobiona nagi i takiej frakcji nie ma, w sensie nie da się zagrać jako nagi w jakiejś tam zwykłej potyczce, więc no to też jest w sensie no zastanawiające. No właśnie, ci solowie są wykorzystywani w kampanii, ale nie możemy nimi zagrać tak po prostu. Dlaczego? No bo nie, po prostu. Ktoś sobie taką zasadę wymyślił i tyle. Stworzyli sobie tą frakcję i właściwie jej nie ma. Nawet mają własnego bohatera, tylko jednego co prawda, nie trzech, no ale zawsze. Mają swoje budynki, swoje jednostki. I to zarówno jakby takie normalne, naziemne, walczące w zwarciu. I co ty robisz? Strzelające, magiczne, no właśnie latające jakieś smoki, jakieś te właśnie takie łódki. No te statki takie latające. Są skorpiony potem jeszcze będą, jako takie jednostki elitarne. Sfinksy. I to jest taka frakcja jakby taka pustynna, tacy jakby właśnie Egipcjanie, nazwijmy to. W sensie są mocno wzorowani, jak widzę na Egipcjanach właśnie. I bardzo przyjemna frakcja. Też jakby, no tylko, że pewnie no, mogłoby przemawiać za tym, że to nie powinna być osobna frakcja z tego względu, że piasek, w sensie mechanicy są na piasku jakby, ich rodzimym terenem jest piasek, piach, taka pustynia. No i w sumie u solów jest tak samo, w sensie, no u solów i u mechaników jest to właśnie taki piach, więc można by stwierdzić, że wcale to nie miała być frakcja osobna, no nie? No bo co, miały być dwie frakcje, które mają taki sam teren? Trochę bez sensu, no nie? Dobra, dawaj ich. Proszę nie atakować mojego statku pięknego. Z rozwiniętą logistyką na maksa. Dobra, dziękuję, z powrotem. Przetrwasz to?
Przetrwasz, dobra, no spokojnie. Nawet przetrwasz ten drugi atak, dziękuję bardzo. Jakiś strach. O, ej, w sumie strach to jest... Strach to nie jest takie głupie zaklęcie. Nawet. Teraz tu bym podpłynął gdzieś, tylko że tak, gdzie by tu podpłynąć, żeby ich... Żeby móc wyjść ze statku. No myślę, że jak tu podpłynę, to będzie git chyba, co? Tylko zaczną mnie atakować te smoki. Ale dobra, chyba dam radę. Sobie Elhant z nimi na pewno poradzi. Strach jest spoko, ponieważ tworzymy taki obszar, z którego wrogowie będą uciekali. I to uciekali non-stop. I to jest w tym wszystkim najlepsze. Proszę mnie nie atakować tego statku. No, te smoki też nie są jakieś super wytrzymałe. No ale nie, no to obrażenia, które ja tu wyciągnąłem na Elhancie, to jest jakaś abstrakcja, naprawdę to sam jestem pod wrażeniem. Jak potężnego bohatera udało się zrobić. Dobra, w ogóle tu są obrażenia, w ogóle chcę sprawdzić, bo czy to zadziała faktycznie. Tutaj jest 100 obuchowych, a tu jest 200 kłutych. I zaraz sobie podejdziemy do tego mechanika i zobaczymy, czy on faktycznie mi zwiększa obrażenia od tych statków. Bo wątpię, ale dobra. Jakieś nowe artefakty w ogóle. O, to są te jednostki właśnie. To są katapulty na przykład. No dość słabe, bo jednak. A tak, a tutaj są kapłani, którzy mają w ogóle 100 obrażeń magicznych. Nie wiem, czy tak powinno być. W sensie potem mają chyba trochę mniej. I faktycznie zadają po 100? Faktycznie zadają po 100, wow. No. Prędkość ruchu sobie zwiększymy. No, to jestem pod wrażeniem. Całkiem sporo tych obrażeń. Bo potem tych kapłanów będzie cała masa. Cała masa. Dobra, to stój tam i potem sobie popłynę naokoło. To może wytnę, bo to faktycznie nie będzie zbyt fascynujące. Ale z drugiej strony całą mapę już właściwie obszedłem. Wszystkie wyspy zbadałem. A dopiero 15 minut, więc... <gasps> Smoki atakują. O nie, tylko nie to. Dobra, siedzieć. Siad. No jakbyście się jeszcze ruszali, na przykład mikrowali tymi jednostkami, to już byłoby naprawdę super. O, dobra.
Zginęlibyśmy, gdyby nie ty, przybyszu. Jak możemy ci się odwdzięczyć?
Czy możecie wzmocnić moje statki?
Oczywiście, uwiniemy się raz dwa.
No widzę, że jakaś animacja była, ale totalnie nic to nie zmieniło. Totalnie. No chyba, że prędkość ruchu się zwiększyła. Ale wątpię. Tam coś jeszcze jest? Nie. Chyba nie. No i tu niby są te statki. Ale to... Mech. Podejdę tutaj. Ty tutaj. No i w sumie... Bo czy czegoś jeszcze nie było przypadkiem? Bo czasami te budynki są jako jakiś, nie wiem, handlarz artefaktami albo alchemik na przykład. No dobra. To ja... No co ty robisz?
Co wy robicie? Znaczy wy możecie... <laughs> Jezus Maria, jak ja tego nie lubię. No, no. O, dobra, udało się. No to w takim razie teraz <laughs> zróbmy przerwę po prostu. Jak tam już dopłynę na drugą stronę mapy, to wrócę. O, i bez problemu możemy przepłynąć sobie przez ten ciasny przesmyk tutaj. Łatwo, łatwo. W ogóle tak sobie myślę, że ja chyba nigdy nie wpłynąłem w ten sposób tutaj. Chyba nigdy. Mi się wydaje, że ja już za dzieciaka, jak przechodziłem tą misję, to znalazłem to przejście tutaj. W sensie znalazłem. No ja tak właściwie no... Nie wiedziałem, że tutaj trzeba wpłynąć, nie? Może po prostu. W sensie nie rozumiałem tego za bardzo i wpływałem tutaj. I tu ładnie możemy sobie zejść na ląd, z tego co mi się wydaje. Dokładnie. No już nie potrzebujemy tego statku. No i dziękuję bardzo. I to jest koniec pływania w ogóle w kampanii. Już więcej, więcej pływania nie będzie. Całe szczęście. Więcej statków. I teraz tak, trzeba każdy budynek zmacać, bo każdy może być jakimś budynkiem specjalnym albo artefaktem. W ogóle tego budynku nie ma w grze. W sensie laboratorium alchemika nie istnieje u frakcji mechaników. Ale ma swój model, co ciekawe. O! Arka. Piękne. Ta arka jeszcze się przyda, że tak powiem. O, tu złoto w ogóle jest. To jest fajne, nie? Że są kopalnie złota i każdą można zebrać i złoto z niej dostać. Nie? Sprytne, nie? Dobra, tam jest koniec BC, a tu jest arka. Coś powie? Okej. Pamiętałem, że coś tam mówił na ten temat, jakoś to komentował. Dobra, tutaj nic. Tutaj macamy wszystkie budynki. Bo tu wszystko może być artefaktem. Nie wiem, czy mocnym. Zaraz sobie sprawdzimy jeszcze te artefakty, które zdobyłem dotychczas. O, to jest wojownik. O, wynalazca właśnie. To funkcjonuje jako bohater wojownik. Nawet ma umiejętności normalne z gry. No proszę.
Czy jesteś panem tych ziem? Powiedz, czy posiadasz klejnot mocy?
Po co ci on, przybyszu?
Nieumarli pod wodzą Nekrosa Chorona powstali ze swych grobów na naszej wyspie. Dowiedziałem się, że tylko korona żywiołów z klejnotami mocy może go zabić.
Znalazłeś koronę? Myśleliśmy, że to tylko legenda. Okton Wielki opuścił nas dawno, dawno temu. I myślałem, że korona już nigdy nie zostanie odnaleziona. Musisz wiedzieć, że to właśnie ów klejnot jest powodem, dla którego Solowie nas zaatakowali.
Chcą go zdobyć?
Tak, Szambala. Ich latająca wyspa ciągle unosi się niedaleko stąd.
Jeżeli po niego przybyli, lepiej oddaj go mnie. Jak tylko stąd odpłynę, Solowie zaczną mnie ścigać i zostawią was w spokoju.
Mówisz sensownie, wielki wojowniku. Gdzie teraz popłyniesz?
Muszę znaleźć resztę klejnotów. Czy wiesz, gdzie one są?
Jeden z nich należy do rasy Krajo. Ten lud mieszka w Bryta, na ziemiach daleko na północ.
Niestety, trzeci klejnot mają Solowie. Jeśli pożeglujesz do Brita, Szambala spróbuje zniszczyć twoje statki. Dam ci klejnot mocy i arkę z załogą. Ona zabierze cię do mieszkańców północy. Odpowiedz jeszcze na jedno pytanie, przybyszu. Dawno temu duża grupa moich współbraci eskortowała Oktona Wielkiego, gdy opuszczał naszą ojczyznę z koroną żywiołów. Jeśli naprawdę ją znalazłeś, to może wiesz coś o losie naszych pobratymców.
Tak, widziałem ich i rozmawiałem z nimi. Plemię krasnoludów żyje pod górą świata, która wznosi się w samym sercu mojej wyspy. Nieumarli zaatakowali nasze ziemię i twoja rasa jest w niebezpieczeństwie.
Jeżeli to prawda, musimy im pomóc powrócić do ojczyzny. Zbudowaliśmy ostatnio nową arkę w stoczni. Jest olbrzymia i uniesie wielu krasnoludów za jednym razem.
Matko, no ten dialog trwał 3 lata. Ale dobra, w ogóle logika po prostu jest niesamowita, nie? Mamy przepotężny artefakt w swoim posiadaniu, więc tak na dobrą sprawę możemy, skoro atakują nas solowie, którzy chcą ten artefakt, no to nie oddajmy po prostu jakiemuś losowemu, jakiś typ przylazł po prostu i mówi, że no, on się zajmie tym potężnym artefaktem, no tak, tak, zaufajcie mi. I po prostu mu oddajesz ten artefakt. No co za głąby kapuściane, no. Ech. No dobra, no uznajmy, że to dobry, dobry pomysł. Mistrz artefaktów, o świetnie. Bo co ja tu mam? Łuk strzelca wyborowego drugi, to nie potrzebuję. Rękawica alchemika, szata, pierścień berserkera też nie. Korona lamentu. Zwiększa manę, regenerację. Regeneracja many plus 10 to jest dużo. Obrona przed cięte z jakiegoś powodu i moc czaru. Ej, dobre to jest. Tu są fajne rzeczy dla mnie, więc to zostawię, ale to jest bardzo mocna koronka, to przyznaję, no. Jeden z lepszych itemów. No to już kampania dobiega końca, więc tak właściwie mamy tutaj artefakty takie, no bym powiedział, endgame'owe dość mocno. Więc nie ma się co dziwić. Dobra, tu nic nie ma. Tu jest ta arka, o której wspominał. Ona nam się jeszcze przyda w tej kampanii. No i dobra, tak, czyli co? Pierwszy ten klejnot mają mechanicy, które zabieramy, no bo przecież ma to sens, żeby losowemu typowi oddać klejnot, nie? Najpotężniejszy na świecie. Drugi ma rasa Cryo, która też prawdopodobnie będzie nastawiona raczej dość przyjaźnie, nazwijmy to. Trzeci mają Solowie, którzy atakują tutaj tych mechaników, więc niestety trzeba będzie się dostać na ich wyspę. Ta Szambala właśnie, o której on wspominał, jest jakby Szambala i na tej Szambali jest uniwersum, czyli taka piramida, taka jakby taka stolica, można powiedzieć, tych Solów. I tam będzie trzeba wejść i trzeba będzie wykraść ten klejnot od Solów. No a czwarty, tak jak już było mówione wcześniej, ma sam Nekros Horron, Władca Nieumarłych, więc no może być ciężko zdobyć wszystkie, nie? Ale przynajmniej już wiemy, kto ma jakie, nie? Znaczy tu mamy mechaników, właśnie klejnot mechaników, który już pierwszy zdobywamy, drugi u rasy Cryo, trzeci u Solów i czwarty u nieumarłych. I teraz tak się jeszcze zastanawiam nad tym, ja nie zapisałem w ogóle w tej misji.
No dobra, trudno. Mam nadzieję, że będzie działało dalej. Oho, oho, o, oj, oj. Dobra, to może to, a jakoś tam. Oj, oj, oj. Się porobiło. Dobra, generalnie to zróbmy tak. Tutaj skończymy ten odcinek, w sensie tutaj jeszcze będzie chyba cutscenka końcowa tej misji, więc sobie w tym momencie zakończymy. Ten odcinek będzie nieco krótszy, chociaż, bo ja wiem, czy jakoś mocno krótszy. Ale no już nie będę zaczynał kolejnej misji, no bo co, zdążę tylko zacząć jakieś tam pewnie cutscenki wstępne i tyle, nie? I to trochę bez sensu. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam was jeszcze na tą cutscenkę z tej misji końcową. Słyszymy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się i na razie.
Kapitanie, tutaj, szybko! Spójrz, co to takiego?
Szambala!
Czy oni lecą do nas?
Wątpię. Spójrz, wyprzedzają nas.
Ale zdążają tam, gdzie my. Lecą tym samym kursem.
Nie zauważono nas. Gdyby ktoś nas chciał zatopić albo zaatakować, wysłałby statki. Ale masz rację. Mają ten sam kurs co my. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości.
Smoki! Smoki!
Czego chcecie?
Na ziemię! My, strażnicy lodowych rubieży Brita, nie wpuszczamy tutaj żadnych obcych. Coście za jedni i co was tu sprowadza? Mówcie!
Jestem łowca Elhant, a to są mechanicy, wyspiarze z południa. Gdzie są wasi regenci? Chcę z nimi pomówić.
Regenci są w stolicy, mieście mrozów. Jakiś czas temu wysoko w chmurach pojawiła się zjawa. Zbyt wysoko, aby nasze smoki mogły tam dolecieć. Wy pojawiliście się niemal tuż potem. Może i nie jesteście wrogami, ale was nie przepuścimy.
Znasz wyspę Solów. To była właśnie ona. Solowie są naszymi wrogami. Proszę, pozwól się nam zobaczyć z waszymi regentami.
Zgoda? Ale zabiorę tylko ciebie. Reszta zostanie tutaj.
Zostaniemy i będziemy trzymać straż.
Powiedz, czy znasz legendę korony Oktona?
Ach, to bardzo stara legenda. Cały kontynent zajmowało kiedyś pewne dobrze prosperujące imperium. Zelur. Na czele uniwersum, składającego się z czterech gildii, zwanych także magicznymi warsztatami, stał największy mag – Okton. Jego koronę zdobiły cztery klejnoty, które przekazywano sobie z pokolenia na pokolenie.
Okton był bardzo stary i mądry. Wyczuł, że jego dni są już policzone. Nie chciał przekazywać korony żadnemu z większych magów. Wiedział, że ten, który ją posiądzie, będzie próbował zniszczyć pozostałych. Rozdzielił zatem szlachetne kamienie, a potem udał się na zachód, aby bezpiecznie pochować swoje jarzmo wraz z sobą. W ślad za nim udał się jednak przywódca gildii magii śmierci, Nekros Horron. Nikt nie wie, co wydarzyło się za zachodnim horyzontem, ale niebawem pomiędzy gildiami wybuchła wojna. W ten sposób ogromna potęga imperium została podzielona na trzy narody. Rasę Krio, Solów i krasnoludów mechaników. Wróg zaatakował stolicę!
Lećmy! Lećmy!
Nie! W ten sposób łatwo nas pokonają! Na ziemię! Regenci mieszkają w zamku w centrum miasta. Spróbuj się tam przedrzeć.